Witajcie Misiaki w 64. odcinku Maja i Gruby recenzują rzeczy. Maja i Gruby recenzują rzeczy. Co za zdupiosta nazwa. Mówiłem, że się. Dziś będziemy recenzować te paluszki. Po jasną cholerę. Czemu ludzie mieliby niby to oglądać? za przeciętne słone paluszki. Nikomu nie będę mówiła, że mają je jeść. Każdy ma własną wolę. Obudźcie się, ludzie! Nie mów tak! Cicho bądź! Wiecie, co najbardziej mi wkurza? Lajki. Za 10 lajków skoczę z mostu. Za 20 lajków rozpocznę rewolucję. Za 30 stracę godność. Media to łajno bzdur. I nawet nie każcie mi mówić nic o rządzie.